Zawiniemy tą kolumbrynę i jedziemy do Biedronki po kisiel, ciastka i pięć kilo granatów ultrajądrowych. Będę mógł znowu pojeździć na hakach w dziale mięsnym? Dobra, ale najpierw odpal tą ładę Samarę, żółty to zrobi. Mogę, mogę, popchać możesz. No to jazda. Dobrze, że wziąłem ze sobą wydzielinę koguta, połączoną z kwaskiem krowiej mączki i trzema zgnitymi jabłkami z Tesco. Niemożliwe. Bob, pokaż mu. Tutaj jest. Tutaj masz swój śmierdzący towar, rozlej każdemu. Jesteśmy buntownikami z Uzbekistanu, mam jeden granat zaczytny, bo drugi odleciał ci na wojnie. Ale mam odjazd, widzę kosmitów. Jedź za nimi do ich kryjówki, zabijemy ich naszą głupotą mu.
Jump around さうちらの出番テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナル
Skarbie, walnij se barana w ścianę, a nie w drzwi. Grozisz mi, idź sobie pojeździć pociągiem z Telekspresu, bo ci zabiorą licencję pilota. Do kawalerii wstąpić chciałem, długo w tłuszczu brastać musiałem, ki a ki a ja jak ja, znowu w mojej piżamie spałeś ty spaśnięta krowo. Zawiniemy go w plandekę z żuka i zrobimy sobie potrawkę z ufoka. Łapać go swoimi zgrabiałymi łapskami. Ale ma uszy jak wętle od kamaza. Raz cztery dwanaście osiem teraz. Ua, puszczaj mnie, pomocy, bo użyję mojego wzroku jonowego. Gdzie masz statek kosmito, masz mordę jak wieprz ha ha. Ua, pomocy. Zwiewamy do łady, zaraz pewnie zlecą się inne ufole. Pewnie znowu najadą się golonki z Biedronki. Wyciągnijcie mnie stąd, ja nie chcę umierać. Ua ua a. Gdzież tyż jesteś? Nigdy więcej nie będę pił bimbru z liści. Zaraz puszczę pawia, zapomnij o Red Bullu.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do?
To było wypasione. Skubniemy trochę trawki i się zakrecimy na jakąś imprezę.
Tell me what you wanna do, what you gonna do?
Znowu się zlałeś. Tak. Szkoda, że do mojego buta.
Gonna do when they come for you?
Bad boys, bad boys.
Zdrowie tych, którzy już nie mogą. O krowa, gdzie? Tam pobiegła. Czuję się jak kapitan Klops. Co to za pajac świeci mi po oczach, zaraz mu wysprzęglę. Niebiescy. No to leżymy plackiem. Ty tam zjedź na pobocze. Jak znajdą, to warto po nas. Zatrzymaj się, dostałem sraki, nie możemy, dodaj podtlenku acetylenu.
You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother.
Pewnie dziecka wybrały się na przejażdżkę ładą, teraz to oni dostają szału po żelkach i dietetycznej coli. Za moich czasów krechy szły, aż uszy się zapychały. To się nagrywa? Oni mają fotoradar, zaraz zrobią nam zdjęcie. Mu, mu. Piejesz jak świnia, lepiej ja poprowadzę. Black Hawk przyleciał, ale czad. Nie dam się przerobić.
What you gonna do when they come for you? Nobody now give you
Moja babcia jeździ szybciej wózkiem na zakupach niż ty tym samochodem. Załącz super turbinę, będziemy latać.
Gdy emocje już opadną, jak po wielkiej bitwie kurz, gdy nie można mocą żadną wykrzyczanych cofnąć słów.
Skończ z tymi swoimi żałosnymi pomysłami, bo poskarżę się mamie. W las schowiemy się na drzewach, przecież krowy nie chodzą po drzewach. Dzwońcie do sanepidu po wsparcie. Tu szmergiel widzę z biegów. Niech mnie ktoś wydoi, jak ich nie złapiemy. Lewa prawa lewa prawa, tylko się nie pomyl. Tać tujo. Są już za nami, dawać za mną w lewo, znam ten las. Co do kur, kto wyciął drzewa. Ręce do góry smarki. A niech mnie ptakozra.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa drogą, jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Życie takie znak przypadki, jadą sobie za rogatki, staną sobie gdzieś w szuwarach, płocie dziura, jakaś para, licznik już notuje, wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia, czeka na jelenia.